Dzień dobry, witajcie w kolejnym Słowie na dobry dzień w formie audio, w formie podcastu. Dzisiaj po raz kolejny, po raz drugi otwieramy list do Kolosan na trzecim rozdziale i czytamy fragment od pierwszego do czwartego wersetu. Postanowiłem go czytać codziennie, żeby nam się utrwalił, żebyśmy może lepiej zapamiętali ten fragment i lepiej dotarło do nas to słowo, które tam zostało zapisane. Skoro więc razem z Chrystusem zostaliście wzbudzeni, zabiegajcie o to, co w górze, gdzie siedzi Chrystus po prawej stronie Boga. Myślcie o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a wasze życie jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy pojawi się Chrystus, który jest waszym życiem, wtedy i wy wraz z Nim pojawicie się w chwale. Wczoraj mówiliśmy o tym, że jesteśmy wzbudzeni do nowego życia z Chrystusem, a dzisiaj powiemy sobie o drugiej części tego pierwszego wersetu, o tym, że zabiegajcie o to, co w górze, gdzie siedzi Chrystus po prawej stronie Boga. Paweł do Kolosan mówi o tym, żeby zabiegali o to, co w górze. Inaczej mówiąc, zabiegać, możemy tutaj powiedzieć, że mamy szukać tego, co w górze, a jeszcze inaczej możemy powiedzieć, że mamy się skupić na tym, co w górze, a więc nasze życie powinno skupić się na tym, co w górze. Powinniśmy żyć jako nowonarodzone dzieci pod kątem wieczności. Sprawy nieba powinny być dla nas ważniejsze niż te sprawy ziemskie. Paweł chce nam pokazać, że tak naprawdę skoro jesteśmy martwi dla świata, to dlaczego mamy skupiać się na tych rzeczach ziemskich, a nie skupiać się na tych sprawach, które są dla nas ważniejsze i wpływają na naszą wieczność? Sprawy nieba dla człowieka, który jest zbudzony z Chrystusem, są ważniejsze niż sprawy tego świata. Paweł pokazuje nam, że jako chrześcijanie nowonarodzeni z ducha, wzbudzeni wraz z Chrystusem, powinniśmy właściwie poustawiać swoje priorytety. A więc najpierw powinniśmy skupiać się na tym, co należy do Królestwa Bożego, do Królestwa Niebieskiego. Najpierw powinniśmy się skupiać na tym, co należy do nieba, a później dopiero na tych sprawach przyziemnych. Oczywiście żyjemy na ziemi i musimy o tym pamiętać i nikt nas nie zwalnia od pracy, od płacenia podatków, od takiego codziennego funkcjonowania, ale musimy umieć właściwie poukładać swoje priorytety, tak jak mówi Paweł. I tutaj nawiązuję do tego, co powiedział również Pan Jezus w Ewangelii Mateusza, w kazaniu na górze w 6 rozdziale, w 33 wersecie.
Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, gdyż jutro zatroszczy się o siebie. Dzień dzisiejszy ma dość własnych kłopotów. Skoro mamy zabiegać o tym, co w górze, to mamy się skupiać na tym, co jest właściwe dla nowonarodzonego dziecka Bożego, dla ucznia Chrystusa. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.